Jest wcześnie rano, 9:00, skoro świt, no i kurierzy są bezlitośni. No nie dadzą człowiekowi pospać, nawet nie wiem, jak się nazywam. Masakra.
Tak wygląda dzisiejsza dostawa i oni myślą, że ja mam siłę to nosić i dźwigać i tachać i w ogóle nie chce mi się i mam wszystkiego dość i dajcie mi spać i w dupie to mam.
Okej, jestem już po trzeciej kawie, także zdążyłem się obudzić. Towar mamy cały już rozpakowany, ledwo bo ledwo, ale jakoś go tutaj zmieściłem i upchałem. W międzyczasie zdążyła jeszcze jedna paleta <laughs> przyjechać, także jakoś to upchałem. Tutaj dałem na front trochę obudów, resztę dałem do magazynu tam, słuchajcie, tam jeszcze z tyłu stoi ich tam pełno. Postaram się Wam niebawem pokazać tą obudówkę Modecoma Breeze jako nowość, którą wprowadzę do naszych zestawów, także oczekujcie fajnych zmian na moich polecanych, proponowanych zestawach komputerowych na stronie, bo niebawem wjedziemy z nowymi obudowami. Pozdrawiam, MediaMarek.